Siemaneczko widzowie, z tej strony Kubx. Już na samym wstępie odcinka będę mega wdzięczny, jak użyjecie kodziku kubx w sklepie Fortnite, ponieważ nic was to nie kosztuje, a mi może naprawdę bardzo dużo pomóc. I gdzieś tutaj powinna się właśnie wyświetlić tabela wspierających, którzy wspierają mnie z kodem kubx. Jeżeli też chcecie tutaj być, wystarczy, że wbijecie na Discorda, który jest podany tam właśnie w opisie i wbijecie na niego i na hashtag zakupy z kodem wyświetlicie jakiegokolwiek screenshota, jak kupujecie coś na mój kod. Wtedy będziecie mieli szansę właśnie tutaj być. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak gram areneczkę z Raxo i Guciem i robimy na niej totalne oro. I to w sumie tyle. Jeszcze nie zapomnijcie zostaje, zostaje, zostawić łapecz, łapeczki w górę. No i subika z dzwoneczkiem. Ja już więcej nie przedłużam. Trzymajcie się, życzę miłego oglądania. Yo! No.
W piwnicy jeden, na drugi tutaj. Ty, obok nas. A, w ścianie.
To, to nie.
U wujaszka.
Na rogu. dwadzieścia pięć white.
Te.
Skanować?
Ta, w piwnicy jest w czerwonym, ale możesz.
No padaj! Nie!
Kubik się z lamą bawi.
Nie no, jeden H P jej została, w wodzie pływała.
Krakt. Ty.
E! Ty dostał.
O.
Krak drugi. Ty nie podnoszę tego.
A, fajowo pompy nie trafiłem.
A. Zero ma ten ogień.
A lunch paduje na nim.
Czy mają, zabiliście tego do góry w ogóle?
Tam.
Ale...
<laughs>
Typy.
O!
Ty, krak.
Co on kurna robi? Maxon gdzieś tu przega ciebie.
Siadło? Jeszcze. Tak, był. O kurde.
E,
A szybko ammo w Rapid Fire S M się kończy.
Daj tu. Nie po co dobija?
Człowiek.
O, sorry, sorry.
To ma to, to ma.
Nie bądź jestem Gucio, bo to bocik jak coś mój nick Awat Alfa L K
Mam granat moim.
Dobra.
Sigma.
Na mnie drugi zadam.
Dead.
Dobijam.
Bijesz?
Ty, nie dobił mnie. O, dobił, jaki frajer.
Ja ammo nie mam w pompie znowu. Ammo w pompie. Ej, te, ten S M jest taki prze... Wkurza mnie ten S M.
Na mnie ma sześćdziesiąt white. Na hita jest, ja się kończy.
Zabiłbym chłopa, ale nie mam pompy, nie? On mnie wbija do... W ścianie sześćdziesiąt.
Oni mają spada czy my?
Nie, on miał.
Krak, co?
Krak.
Dobijam. O, złotego auga miał, biorę.
Zero ma. Jakby on mnie nawalił, to bym kliknął tą grę.
Ty, ktoś jeszcze tu uciekał? A ta ucieka.
Ko- Kolejny trzech idzie jak coś tutaj. A uciekają jak coś.
Ty, co jest kurna?
Lunch...
Launchpad mi się nie postawił czy co?
Ja, może się, ja lunchuję na niego. A nie. Nie, no, no, trzech. Lecę na niego. No.
Ty
Weź na donate, a co było w
Zero.
kolejny team jest w ogóle.
donate?
Zero ma, zero ma jeden.
Full box ze spazem.
Dead jeden.
Dead. Zabiłeś?
No.
Od razu?
Na mnie kolejny jak coś.
No, od razu.
Lanszuję do Kubixa.
O, oni mają double tego. Sto mniej.
Ląduję mu na łbie.
Nie, nie mogę zajtować.
Ty tu jest? <laughs>
Gdzie on jest?
Na dole przy
Tu, podmieniam. Maja. Krak. Krak. trzydzieści white.
Mordo.
Tam. Dwóch tam jest.
Ja pie, biegaj, czy chilluję bomba.
Dead jeden.
siedemdziesiąt. Dostałem. O co? A, dwóch tu jest, kurde, nie widziałem.
Jeden, zabiłem. Drugie. Tylko mam dwieście pingu.
Nie no, dwóch tam jest.
Crack.
Ja się muszę leczyć, bo chłop ma farta.
Dead. Let's go.
trzydzieści bomb.
Oni się wybombili. On ucieka gdzieś tutaj.
Napada. Czekaj. Dead.
A miał już dostać plomba.
Ała!
No ja, ja sobie robicie.
sześćdziesiąt sześć.
Ale mi plombę dał.
Tu.
Pleców nie mam też chyba.
Tam. On ma spaza, Aura ma spaza. Oj, dostałem, fuck.
Zero mój.
Jeszcze ja healuję, mam mało.
Dead. Jazda.
Mówili się.
Ty.
Tak.
Ale ja się
Krak.
Ja...
Tak na mnie pomocy.
zapędziłem, panowie.
No, nie, kilofem machnąłem. Kurde.
Ja się za bardzo rozpędziłem, nie?
osiemdziesiąt.
Mi machnął kilof zamiast y, ściany.
To totalne tryhardy jak coś. A i przeskanowali.
Dobrze.
dwadzieścia. Tak. sto.
Jeden. sto, sto.
czterdzieści. I ostatni miał minus sto. sto. A.
O.
Dobra, na szczęście chłop miał siedemdziesiąt na jednym. Dead.
Ty, co ten chłop robił? On nad- jakiś nadupcony był.
Ty, bo to ty jestem przy drzewie, to tak średnio.
O! Jeden dead.
No. Zero, dead.
Nice.
Nie rebootujesz?
Nie, bo się zrebootowali i mnie gonią.
A. Zero mają. Dwóch, dwóch ma...
Da jeden dead.
Dwóch dziewięćdziesiąt dziewięć white. Dead. Ostatni.
Porobieni, porobieni, panowie, jakie orro.
Są jakieś, no Jacoba są chyba jakieś dwa turnieje, jak ja słucham właśnie, co on gada. Nie wiem, on jest, on jest jakiś bogaty, on już tyle tych turniejów robi, nie?
No ja też niedługo kubx Cupa robię.
Dobra, wychodzę, bo im plaży. Jest to? Zero. <laughs> Co za debil. On z leverem w ogóle grał.
Ale
A, to
Let's
G
ostatni był.
go!
G, panowie.
To... Let's go.
Czat, kontrolę G G.
Trzeci winek już.
Dzięki panowie za giereczkę.